W tym zadaniu musimy ustalić, dla jakiego parametru m następująca funkcja liniowa f od x jest rosnąca. Funkcja liniowa jest rosnąca wtedy i tylko wtedy, gdy jej współczynnik kierunkowy jest większy od zera, jest dodatni. Współczynnik kierunkowy to ta liczba stojąca przed x. Czyli musimy sprawdzić, kiedy wyrażenie m kwadrat minus 3 jest większe od zera. Czyli musimy rozwiązać taką prostą nierówność kwadratową. Możemy to zrobić na przykład rysując wykres tej funkcji kwadratowej. Znajdujemy jej postać iloczynową, czyli szukamy miejsc zerowych. Na przykład tak, m minus pierwiastek z 3 razy m plus pierwiastek z 3. Można wzorem skróconego mnożenia zamienić to wyrażenie na iloczyn czynników. No i stąd widać już miejsca zerowe tej funkcji kwadratowej. Stąd będziemy mieli miejsce zerowe m1 równe pierwiastek z 3, a stąd będziemy mieli drugie miejsce zerowe m2 równe minus pierwiastek z 3. Oczywiście teraz moglibyśmy dać się złapać w pułapkę, że odpowiedź to te dwie liczby, minus pierwiastek z 3 i pierwiastek z 3. Oczywiście nie. Tutaj musimy znaleźć cały przedział rozwiązań. Przedział, na którym ta funkcja jest większa od zera, czyli rysujemy jej wykres. Możemy wykonać szkic wykresu, narysować samą oś m-ów, zaznaczyć miejsca zerowe minus pierwiastek z 3 oraz pierwiastek z 3. Współczynnik przed m kwadrat jest dodatni, czyli ramiona paraboli będącej wykresem tej funkcji kwadratowej będą skierowane do góry, czyli wykres wygląda w taki sposób. No i dopiero z wykresu odczytujemy, gdzie tutaj funkcja jest większa od zera, czyli gdzie jest nad osią m-ów. Ma to miejsce tutaj i tutaj. Tu jest wykres powyżej osi, czyli możemy napisać, że na przedziale dla m-ów większych od pierwiastka z 3 i dla m-ów mniejszych od minus pierwiastka z 3. Taka suma tych dwóch przedziałów jest rozwiązaniem tej nierówności. Mogliśmy też postąpić w sposób algebraiczny i jeżeli napisaliśmy, że m kwadrat minus 3 jest większe od zera, to dalej mogliśmy napisać, że m kwadrat musi być większe od 3. No i rozwiązać taką nierówność kwadratową algebraicznie, czyli napisać po prostu, że m musi być większe od pierwiastka z 3. Pierwiastkujemy tę nierówność stronami lub m jest mniejsze od minus pierwiastka z 3. Jeżeli takie rozwiązanie jest za szybkie, to z tego kroku oczywiście mogliśmy wykonać na spokojnie pierwiastkowanie tej nierówności stronami i napisać, że pierwiastek z m kwadrat to jest moduł z m i to ma być większe od pierwiastka z 3.
No i rozwiązać taką nierówność z wartością bezwzględną, czyli m ma być większe od pierwiastka z 3 lub m ma być mniejsze, zmiana znaku, zmiana liczby od minus pierwiastka z 3. Czyli albo tak algebraicznie, albo myślę bezpieczniej przez wykres funkcji kwadratowej rozwiązujemy taką nierówność kwadratową. No i ostatecznie otrzymujemy odpowiedź do tego zadania, którą jest odpowiedź B. Suma tych dwóch przedziałów, które zaznaczyliśmy na osi m-ów.